Witam, chciałem przedstawić funkcję i działalność lodówki firmy Ravanson L, modułu L K czterdzieści osiem. Sprzedaję ją, bo ze swoim współlokatorem mamy dwie. Ym, dlatego myślę, że komuś się bardziej przyda ym, ta lodówka niż mi. Pokażę, jak jest w środku. Mamy takie dwie półeczki, mniejsza, większa. Można dawać soki, mleka, dżemy. Ja przynajmniej tak dawałem. Tutaj mamy taką klatkę, można zmieniać jej miejsce swobodnie. Są takie trzy pięterka na luzie. Tutaj się zmienia temperaturę z minimum na medium albo na maksimum. Mm. Dużą zaletą tej lodówki jest, że jest naprawdę bardzo lekka. Jedna osoba sobie spokojnie przeniesie, waży jedenaście i pół kilo. Dokładniejszy opis, ile ma mocy, yy, to będzie na zdjęciu. Fajnie jest na takie wycieczki turystyczne, jakiś kemping albo dla osób, które szybko yy, zmieniają miejsce zamieszkania. W gratisie Państwu dostałem taki słoik Nutelli. Dlaczego? No i nie będę i tak jej jadł, a mm, a kto nie lubi Nutelli? Można też sobie porównać yy, wielkość słoika Nutelli do lodówki. Mm. Jeśli się podoba, to śmiało dzwonić, pisać. Jestem cały czas przy telefonie, więc czekam i do zobaczenia.